Cześć, z tej strony Daniel Kamiński. W dzisiejszym odcinku opowiem Tobie o sytuacji, w której Twoja spółka ma udziałowca w postaci innej spółki. Jak do tego podchodzą polskie banki? Czy chętnie udzielają takim spółkom kredytu? Tego dowiesz się z tego odcinka. To, jak wyglądają klasyczne spółki, szczególnie spółki z o o w Polsce, to chyba wszyscy się domyślamy. Schemat jest stosunkowo prosty. Jest zarząd, przeważnie jednoosobowy prezes, są udziałowcy, partnerzy, rodzina, partnerzy biznesowi, przyjaciele, którzy postanowili założyć ten biznes i tak powstaje znakomita większość spółek w naszym kraju. Natomiast zdarzają się takie przypadki, że ktoś postanawia stworzyć strukturę, w której udziałowcem jednej spółki jest inna spółka, tak? Czyli mamy spółkę z o o, która występuje na przykład w naszej sytuacji o kredyt bankowy, a jej udziałowcem jest inna spółka z o o. Taki schemat jest jak najbardziej dopuszczalny. Inny schemat, który mogę powiedzieć, to jest na przykład spółka z o o, spółka komandytowa, czyli mamy ogólną spółkę komandytową i jej udziałowcem jest spółka z o o. Tu ten mechanizm jest również e, udziałowcem, w sensie wspólnikiem, e, jest, jest również podobny. No i teraz pytanie, jak do tego podchodzą banki? I tutaj chyba najlepsze słowo to będzie e, delikatnie ujmując nieprzyjemnie. O. Nie mówię, że to skreśla od razu całą spółkę, natomiast jest to dość nieprzyjemne, szczególnie na w pewnym sektorze, w pewnej wielkości spółek, do których zaraz e, dojdę. Generalnie to wygląda w ten sposób, że jest spora grupa banków, która po prostu oczekuje, że udziałowcami spółki z o o będą tylko osoby fizyczne. Grażyna, Krzysztof, Jan, Małgosia, nie ma to znaczenia, ale udziałowcami mają być osoby fizyczne. Jeżeli jest udziałowcem inna spółka, mniejszościowym, większościowym albo całościowym, no to niektóre banki kompletnie odrzucają taki wniosek, nie analizują nic, po prostu nie przyjmują takich klientów, albo zaczyna się no, proszenie, błaganie, żeby łaskawie się ktoś tematem zajął i niestety przeważnie kończy się to również negatywnie. Mniej więcej takich banków jest jedna trzecia na polskim rynku, więc już na dzień dobry Twoja spółka okraja szansę o, o kredyt jakiś korzystny dla, na swoją dalszą działalność o jedną trzecią. Dodatkowo pozostałe banki, nawet jeżeli przyjmą taką strukturę, to mogą poprosić nie tylko wyniki finansowe tej głównej spółki, która startuje o kredyt, ale jej właścicieli, czyli tego udziałowcy innej spółki z o o. I jeżeli okaże się, że tam jest coś, co nie budzi, nie budzi nadziei, nie budzi, nie budzi jakiejś wiarygodności, na podstawie właśnie tego właściciela, tak, tego udziałowcy, czyli innej spółki z o o, analityk bankowy ma prawo odmówić. Więc tu jest bardzo duże pole do popisu dla analityków, żeby temat, powiem brzydko, uwalić i niestety musisz bardzo mocno przemyśleć, czy na pewno chcesz w polskim sektorze bankowym taką strukturę stworzyć? Czy nie lepiej po prostu pójść po najprostszej linii oporu, czyli zrobić klasyczną spółkę z o o przykładowo z normalnymi, w sensie osobami fizycznymi, tak, udziałowcami, z rodziną, z bratem, szwagrem, kumplem, partnerem biznesowym czy partnerem życiowym i tak to prowadzić, jak to się mówi po Bożemu, bo po prostu przysporzysz sobie dzięki temu mniej problemów podczas analizy kredytowej. I teraz tutaj do tego wszystkiego, co powiedziałem, jest jedna potężna gwiazdka. Te wszystkie zasady tyczą się tak zwanego sektora małych spółek. Każdy bank nazywa to inaczej, to nie chodzi o nomenklaturę bankową i nazewnictwo w każdym z banków. Chodzi o tak zwany sektor detaliczny dla spółek, czyli tych najmniejszych spółek. Spółek do pięciu, do sześciu, do siedmiu, do dziesięciu milionów złotych obrotu rocznie. To są dla większości banków tak zwane małe spółki. Każdy ma też różnie. Niektórzy traktują do pięciu milionów, później już traktują ją jako średnie spółki, niektórzy do dziesięciu i tak dalej. Natomiast zakoduj sobie, że przeważnie na rynku do dziesięciu milionów obrotu rocznego Twoja spółka będzie traktowana jako tak zwany mały gracz, no mały, mały podmiot i w związku z tym te zasady będą sztywne. W przypadku większych podmiotów, od dziesięciu milionów w górę, od stu milionów, od miliarda w górę, no to chyba nie trudno się domyślić, że ciężko oczekiwać, że jakikolwiek analityk bankowy będzie się czepiał sytuacji, w której jakaś spółka za udziałowcę ma na przykład Orlen, albo K G H M, albo Lotos, albo jakąś inną renomowaną spółkę. No wiadomo, że wtedy przy takiej skali, przy tak potężnych obrotach, przy tak potężnej gotówce, te kwestie już strukturalne odchodzą na dalszy plan, no bo wszyscy wiedzą, że chodzi tu o jakieś tam optymalizacje, ewentualnie kwestie właścicielskie, żeby jedna spółka zarządzała drugą spółką i ciągnęła z tego tytułu jakieś tam profity w postaci dywidend, więc jest to rzecz naturalna. Natomiast w przypadku tych najczęstszych takich, w cudzysłowie, zjadaczy chleba, najczęstszych spółek z o o, szczególnie które występują w naszym kraju, jeżeli chodzi o ilość sztuk, no to właśnie są to spółki do dziesięciu milionów, czyli tak zwane te małe. I przy nich musisz zwrócić szczególną uwagę, żeby właśnie nie rozbudowywać tej struktury, nie robić takiej struktury pączkującej, że jedna spółka jest, jest udziałowcem w drugiej spółce, ta z kolei jest udziałowcem gdzieś tam jeszcze, bo niestety w przypadku kredytu bankowego i polskiego sektoru, sektora bankowego może odbić się to Tobie czkawką i przez właśnie ten element Twoja spółka nie otrzyma kredytu bankowego.